Siemanko wszystkim oglądającym ten kanał na YouTubie. Witam was serdecznie na openingu długo wyczekiwanym, bo openingu Cobblestone'a, gdzie jeden pojemnik kosztuje 1500 zł i oczywiście tylko jeden otworzę. To chciałbym, aby ten film był taką pamiątką również dla mnie, dlatego też jak normalnie tego nie robię, tak jeszcze wrzucę dla was urywek z live'a, a zaraz po nim przejdziemy od razu do openingu. Wiesz co, mi się wydaje, że trafię jednak tego Dragon Lore'a. Mam szczęście do pojedynczych skrzynek. Czemu by nie spróbować i po prostu odebrać? <laughs> I te pisanie szkoda kasy. <clears throat> Nie szkoda, bo ja to robię dla was. I oczywiście dzięki uprzejmości Case Drop.eu albo broń za 2 złote, albo teraz mnie posłuchaj, Dragon Lore z naklejkami za kilkadziesiąt tysięcy. W setkach tysięcy, no nie jestem pewien, czy w setkach akurat. O mój Boże. Ja się bardziej jaram niż nożem, nie? Ale najgorsze jest to, że z tego będzie całe nic. Prawdopodobnie. O!
Plastikowa rura, maska na pysku, nie pyskuj, masz tu stówę, idź.
Casedrop.eu wpłacił 5 zł. Zobacz oferty na Steam.
Że co? Aha, dobra, to jest real. Dobra, to ja dziękuję bardzo. Mówiłem, że Case Drop to jest super strona do otwierania skrzynek, a wy nie wierzyliście. I jeszcze będzie giveaway na koskę. <laughs> Fajna koska. Także już widzicie, skąd pochodzi skrzynka. Macie już genezę, skąd ją mam. Koszt znacie, ale nie wiem, czy wiecie, albo czy zwróciliście uwagę na początku filmu, kiedy pokazywałem ten pojemnik, to jest tam taka wzmianka o tym, kiedy została przyznana w ogóle ta skrzynka, kiedy ona się wygenerowała. I tam jest mecz Vexed Gaming versus Cloud9, chyba w fazie grupowej, z tego co pamiętam, gdzie Michael Grzesiek albo Michael, jak to tam się czyta, Michael Grzesiek był MVP tej rundy. Michaelem Grześkiem jest, jeżeli ktoś nie wie, to już śpieszę z odpowiedzią, jest to Shroud. Także to jest pojemnik, można powiedzieć, z autografem Shrouda, który się już na pewno trafi, to chociaż tyle z tego wszystkiego. I zróbmy sobie takie odliczanie ze skrzynkami Vanguard. Niech to będzie takie 5, 4, 3, 2, 1 i na 0, i na 0. No wiadomo, co się wydarzy, no zminusujemy 1500, ale niezależnie od tego, jak pójdzie ten opening, no to i tak, że taką możliwość miałem jak otwarcie takiej potężnej skrzynki, no już jest pewnym takim kamieniem milowym w moim streamingu albo w moim takim życiu skinowo-CS-owym, tak? Także niech przelecą te Vanguardy. O, jakiś tam czerwony item, taki fajny zwiastun, taki teaser.
I od razu tylko powiem, że jak trafię z Vanguarda czerwony item, to ja tego kobla nie otwieram. Bo nie ma czegoś takiego jak dwa czerwone itemy pod rząd, tak? Rozumiemy się. Więc dobrze, że coś takiego robi jak taki test. Trzecia skrzynka Vanguard. I wszystkie oczywiście spoilery w komentarzach będę usuwał, bo niezależnie od tego, niezależnie od tego jak pójdzie, to oczywiście na miniaturce Dragon Lore, w tytule gdzieś tam wzmianka też z Dragon Lorem, no wiecie, musi być mocny materiał. To jest czwarta skrzynka? O Jezu, to jest tak, czwarta skrzynka. O Jezus. A tu z tego nic. Ale to bardzo dobrze, że nic, bo to znaczy, że bo to świadczy o tym, że może być coś. Trochę się stresuję. Bum. Piąta skrzynia. Aj, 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 aj. No wam powiem, że całkowicie, całkowicie mocny syf mi poleciał. Dwie kapsułki, bo to jednak mam mały niedosyt i trochę się boję. Wolę tak na razie bezpiecznie, bezpiecznie. Ach, myślałem, że poleci tamto. Miałem małą nadzieję. Dobrze. No co, musi pójść dobrze, bo są same niebieskie. I to jeszcze pod rząd. Teraz powinno być coś fioletowego. Chociażby, nie? Bo tak 16% jest na to. Teraz tak, przejdźmy właśnie do procentów. Jak można się domyśleć, 80% na białe, 16% na lekkie niebieskie, aż dotąd, 3,2% na fioletowe. I ja się nie mylę tutaj z wartościami, bo sprawdzałem to, weryfikowałem z Redditem. I teraz na różowy 0,24%. To jest identyczna sytuacja jak na kosę. A teraz ile jest na Dragon Lora? Jeżeli ktoś nie wiedział, to już śpieszę z odpowiedzią, bo to pewnie będzie taka ciekawostka. To jest 8 razy mniejsza szansa niż na trafienie kosy. Czyli to jest 0,020, 0016, jakoś tak. O mój Boże! Jak już znamy procentowe szanse, to już wiemy, że ten pojemnik nie może nic dobrego zawierać, ale on jeszcze kosztuje. No do momentu, aż go otworzę. Także życzcie mi powodzenia.
No niestety, zamieniłem 1500 zł na złoty 50. Jest to jednocześnie mój najgorszy opening, jakiego dokonałem w historii moich openingów, a wyobraźcie sobie, że jakoś parę ładnych tysięcy skrzynek otworzyłem. Ta była najgorsza. Ale nic! Zawsze powtarzam, że warto próbować. Nie mówię tutaj o skrzynkach w CS-ie, ale zawsze warto próbować swojego szczęścia niż potem żałować. Tak jest w biznesie, w życiu, tak jest wszędzie. Bo gdybym tego nie otworzył, to bym do końca życia myślał sobie, tam mogło być moje mieszkanie. Wiecie, do czego zmierzam. Także dziękuję, że obejrzeliście do końca. Niestety nie wyszło, ale kolejnym razem, przy kolejnym podejściu. Także dziękuję wam, że byliście do końca. Zapraszam na moje social media, na serwer Discord i oczywiście na transmisję na żywo, bo tam się dzieje zdecydowanie więcej. Także trzymajcie się. Cześć.